Eloszka, to F G P Friends, a to jest kolejny odcinek Maratonu Deluxe Ski Jump trzy na moim kanale. No, to zaczynamy kolejny konkurs, czwarty z dwudziestu jeden, będzie dzisiaj w Słowacji. No i zaczynamy konkurs w Słowacji. Zacznie Weissandykomp S W A, potem Schlierenzauer Kraft, Tepesz, Kubacki, Hejbek, Prevc, Freund, Domen Prevc, Kamil Stoch na sam koniec. Życzymy oczywiście Kamilowi kolejnego podium, a zaczyna konkurs Weissandykomp S W A. Skocznia Słowacji Hill Size osiemdziesiąt, nieźle. sto pięćdziesiąt cztery metry. Wiaterek nawet dobry. Tylko żeby się utrzymał do, do skoku Kamila Stocha. Gregor Schlierenzauer, wysokie wyjście z progu. No i ładnie. Ładnie Gregor Schlierenzauer. Pięknie sobie poradził. sto sześćdziesiąt sześć i pół metra. Stefan Kraft. No, Kraft, wysokie wyjście z progu Krafta. Ładnie, ładnie, ładnie leci, ale słabo. Gorzej od C W, nie, dalej, sto pięćdziesiąt sześć metrów. Tepesz, no tej skoczni tak trochę lotami można nie nazwać, ale i można nazwać, więc zobaczymy, jak się Tepesz spisze. Na niby skoczni do lotów, nieźle. sto pięćdziesiąt dziewięć i pół metra. I pierwszy z dwóch Polaków, Dawid Kubacki. Dobre, wysokie wyjście z progu, tylko żeby Dawid wykorzystał to noszenie, niestety nie wykorzystał. sto pięćdziesiąt i pół metra, no wiatr się zmienia, no niestety chyba Kamil nie skoczy tak daleko, jak marzymy. Hejbek. Chociaż Hejbek niby pokazuje, że da się podobnie skoczyć, ale upadł! Jeszcze w głową uderzył, piąte miejsce. Peter Prevc. Ładnie Peter Prevc wyszedł z progu. No i to jest niezła odległość. Trzecie miejsce, sto sześćdziesiąt i pół metra. Severin Freund. No wiatr już się zmienia diametralnie w plecy, bocznie w plecy. Ale Freund sobie jeszcze nieźle poradził. W niezłym stylu czwarty. sto sześćdziesiąt jeden metrów. Domen Prevc. Domen Prevc. Popatrzmy, jak skoczy słowacki, słoweński skoczek, nie słowacki. Ładnie, ładnie Domen Prevc. W dobrym stylu sto sześćdziesiąt cztery i pół metra jest drugi. I Kamil, no on już ma wiatr w plecy, no nie wiem, jak Kamil sobie poradzi. Przynajmniej Kamil punkt konstrukcyjny.
Nieźle sobie Kamil poradził w takich warunkach. Wysokie noty, szóste miejsce, sto pięćdziesiąt osiem metrów. Na szczęście w drugiej rundzie będą warunki sprawiedliwsze, ponieważ będzie wiało ciągle w plecy, no to Kamil może wtedy odda lepszy skok i troszeczkę się przesunie przynajmniej na podium. Kubacki dopiero dziesiąty po pierwszej rundzie, nie wiem czy odrobi. sto pięćdziesiąt jeden metrów, słabe skoki Kubackiego w tym konkursie. Teraz Michał Hejbek. Zapomniałem Michał Hejbek mówić. W ogóle nie wiem, czy mówić Michał Hejbek, czy Michel Hejbek, ale nie ma to różnicy, skoczył ładnie. sto siedemdziesiąt i pół metra. Baptiste de Comsevoix, ósmy po pierwszej serii. Chyba spóźnił wyjście z progu, nie wiem. Na powtórce zobaczymy, ale słabo. Przegrał z Dawidem, trzeci sto czterdzieści osiem metrów. Tak jak mówiłem, na powtórce sprawdźmy, czy spóźnił. Nie, nie spóźnił jednak. Wyszedł perfekcyjnie, nawet można powiedzieć. No tylko troszkę słabo. Ale chociaż w niezłym stylu. Francuz może cieszyć się z dobrego stylu. Stefan Kraft. Dopiero siódmy po pierwszej serii, jakby forma troszkę spadła. Aż teraz ładny, ładnie wyszedł z progu. Kraft! Ładnie Kraft! Będzie na miejscu pierwszym sto pięćdziesiąt osiem i pół metra. No i żeby gdzieś tyle Kamil poleciał. Szóste miejsce po pierwszej serii, no to nie było złe miejsce. Ale my wierzymy, że Kamil pofrunie daleko. Kamil, jak najdalej! Brawo Kamil! sto siedemdziesiąt pięć metrów teraz tylko, aby być na podium. Będzie czy nie będzie? Oto jest pytanie. Severin Freund. Niezłe wyjście z progu Severina Freunda. Wysoko leci Severin Freund, ale Kamila nie wyprzedzi tym skokiem. Będzie na miejscu drugim sto siedemdziesiąt jeden metrów. Peter Prevc. Czy będzie kolejne podium Petra Prevca w tym sezonie? Nie wiem, czy spóźnił wyjście z progu, ale wiem, że nisko leci. No i to trochę mu popsuło odległość tak naprawdę. Ale sto siedemdziesiąt jeden i pół metra. Tutaj też zobaczmy, jak, jak ten skok wyszedł. O kurde. Kamery mi się pomieszały. Nie, też wyszedł nawet perfekcyjnie. No i niezły lot Petera Prevca. Proszę zobaczyć, jak on nisko ciągnął, ale dociągnął. Gdyby leciał wyżej, kto wie, jakby to się potoczyło. Depesz, no, z szansą na podium. Jeśli nie skoczy, to będzie Kamil. No tutaj na pewno już spóźnione wyjście z progu było. Ale ładnie leci, ale słabo, jeszcze upadł. No i szósty sto sześćdziesiąt metrów przez upadek. Domen Prevc. No, czy będzie kolejne podium Domena Prevca? Oj, ładne wyjście z progu.
No, nie wiem, troszkę słabo skoczył. Już jest czwarte miejsce, czyli Freund ma szansę na podium. No i czy Gregor Schlierenzauer wygra konkurs? No ciekawe, jak się Gregor spisze. Gregor Schlierenzauer. Tak! Gregor Schlierenzauer wygrywa konkurs! Brawo, Gregor Schlierenzauer! Gratulujemy Austriakowi sto sześćdziesiąt dziewięć i pół metra w pięknym stylu, ale możemy cieszyć się z drugiego miejsca Kamila Stocha. Oczywiście wygrana Schlierenzauera nie zagroziła na pewno Kamilowi Stochowi dalej bycie pierwszy, na pierwszym miejscu klasyfikacji generalnej, ale tym skokiem Schlierenzauer mógł podwyższyć swoją pozycję w klasyfikacji generalnej, ponieważ Gregor wygrał, czyli sto punktów leci na jego korzyść. W pięknym stylu, proszę zobaczyć, bezbłędne lądowanie, dobry lot. Sędziowie ocenili bardzo dobrze, dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. Nie wiem czemu osiemnastka, ale dwudziestka nawet byłaby zasłużona. Schlierenzauer, Stoch, Potter, Prevc to jest czołowa trójka. Dalej Severin Freund, bliski podium, czwarte miejsce, potem Domen Prevc, Stefan Kraft, Michal Hejbek, Michel Hejbek, nie mogę, Juri Tepesz, Dawid Kubacki. No i na sam koniec, jak zwykle, Weissland C W A. Gratuluję, Schlierenzauer z dziewiątej pozycji wzbił się na pozycję piątą w klasyfikacji generalnej. To było pierwsze podium w tym sezonie Schlierenzauera. No i oby tak dalej Schlierenzauer pociągnął. No, piąty konkurs będzie już niedługo, możliwe, że jeszcze dzisiaj się pokaże, ale możliwe, że i będzie dopiero jutro. Ale ja się z wami żegnam tym pięknym skokiem Kamila Stocha na drugie miejsce i gratuluję Schlierenzauerowi pierwszego miejsca. No i zapraszam na kolejne kon-, konkursy i odcinki na moim kanale. Do zobaczenia, F G P Friends, na razie, cześć!